Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Specjalnie dla Was nagrywam przedpremierowo Last Oasis. Jest to gra polskiego studia. Wszyscy porównują ją mniej więcej do Conana, do Atlasa, do Arka, coś w ten deseń. Jest open world, ma być podobno wiele osób na serwerach. Zobaczymy, jak wyjdzie jutro premiera. Także specjalnie dla Was nagrywam ten gameplay. I pierwsze moje wrażenia, zobaczymy, mamy tworzenie postaci, można sobie losowo wybrać postać, mamy do wyboru karnację, fryzurę, są różne rodzaje, zarost, można bez, można sobie brodę wybrać, jaką się chce. Ja tutaj taką mniej więcej na mój wzór, kolor włosów, różne można oczy wybrać, także mamy tutaj do wyboru kilka opcji, blizny na ciele, różne możemy być pocięci, podrapani, zadrapani, a może takie lekko podrapane. Blizny na głowie, ja tam nie chcę być cały zadrapany, no bez przesady, twarz trzeba chronić. No i mamy naszą postać, tak mniej więcej wygląda postać. O kurde, plecy też trochę mamy dziabnięte. No i tworzymy postać. Na pewno chcę się nazywać SirMisiek. No tak, jak jestem SirMisiek, to tak chcę się nazywać. <laughs> Dobra, łączymy się z serwerem. O, pozycja numer 1. Dobra, mam nadzieję, że mnie połączy, bo pierwsze moje połączenie z serwerem, zobaczymy, co się będzie działo. No jest to wczesna wersja gry, więc gra ma być cały czas ulepszana. Cały czas ma być tutaj wszystko update'owane na bieżąco. Dobra. I co? I wczytujemy się. Po kataklizmie, no świat tutaj spowolnił. No i zaczynamy, zobaczymy. No i musieliśmy uciekać przed palącym słońcem. No i dlatego pewnie ci nomadzi musieli nauczyć się tworzyć te walkery.
Nomad, do you remember what I have told you? If you find your trousers full of sand, you've landed in the wastes. Now shake it off and begin moving. The sun is near. It will consume this place. You have spent your entire life rowing the flotilla, and now you have paid your debt.
Całe swoje życie spędziłeś jako wioślarz we flotylii. Teraz w końcu udało ci się spłacić dług. Zabiorę cię na pustkowia, przeżyj i wróć do mnie. Mam ci wiele do powiedzenia.
You will be taken to a pit in the wastes.
Okej.
Survive and return to me.
Wow.
I have more to tell.
Dobra, czekajcie, zobaczymy. Co mamy? Kodeks, opcje, grafika, dźwięki sobie troszeczkę zmniejszymy, żeby nie było za głośno.
Głośność śpiewu, o. Narratora. Dobra. Dobra, nowa podróż. Zbieraj drewno z ziemi, zbieraj włókno z krzewów, stwórz drewnianą pałkę, ok. Drewniana pałka przede wszystkim. Dobra, nasza postać się tu porusza. Zbieramy gałęzie. Gra typu survival, więc o, biegamy, tak chodzimy lekko koślawo. Nie wiem, czy to przez to, że tyle leżałem na tym piasku. Te bieganie też takie... O, coś tam chodzi, tam coś też jest. Gościu. Dobra, uważać będzie trzeba na pewno, bo nie wiem, czy tu oni są miło do mnie nastawieni, czy raczej wrogo. Powiem tak, niebo ładne, góry ładne, skały ładne, tu jakaś struktura z drewna też ładne. Postać, no tak jak ją stworzyłem, więc tutaj nie mam większych zastrzeżeń. Dobra, punkty statystyk, kolejny poziom, fajnie. No i co? Stwórz drewnianą pałkę, ok, na C. Crafting na C. Dobra, pałka. Szybki ten crafting nawet.
Chew the cactus when you cannot find water.
Dobra.
The taste is not so sweet. More like a bum rag.
Dobra, i tutaj ogłuszyli gościa. Dobra, jedyneczka, mamy naszą pałkę. Fajnie. No i tu sobie coś tam chodzi. Zaraz zobaczymy, jak tu fighting wygląda. Nie wiem, co to jest. Coś jakby lemur. Kurde, ucieka. Dobra, dostał pałką. Spoko, zabity. Zbieraj miąższ z kaktusów. Okej, gdzie tu są kaktusy? Tu coś jeszcze, ktoś tu chodził, coś tu chodziło. O, tu chodzi jakiś gościu. Dobra, i co on to ma? Włókno? Włókno i co? I drewno, okej. F, by wziąć wszystko. Biorę. Martwy, taka małpiatka martwa. Dobra, spoko. No jak na razie fighting, no fajny. <laughs> Nawalamy naszą pałką małpiatki. Mucimy, ile fabryka dała. Zbieramy wszystko oczywiście. Dobra, pozbierane. No i teraz tak. Miąższ z kaktusów. Tu są kaktusy. Trzeba walczyć o przetrwanie, więc walczymy. No zbieranie nawet fajne. Normalnie się tutaj zbiera.
Kaktus można tutaj nawalać. Odlatują kawałki kaktusa, dobra. Kaktus rozwalony. Mamy kawałki miąższu z kaktusa. No i mamy zjeść to, dobra. Na ekwipunek na i oczywiście, jakby nie było. Dobra, i co? Podzielić można przenieść, spożyj naprawy. Dobra, pojedliśmy się. A, tutaj mamy nawodnienie.
You will find all knowledge on your journey.
Nawodnienie, pewnie życie i
Bring it with
coś w ten deseń.
you. The sand has swallowed many treasures.
Czekajcie, to będzie chyba HP, a to będzie stamina. No dobra, no i mamy odkrycie. Odszukaj fragment w szczątkach machin kroczących. Dobra, ale gdzie? Czekajcie, mapa? O, jest mapa nawet. Rozbity walker. I to jesteśmy my. Wioska. Gdzie tutaj jakiś znacznik? Chyba nie. A, mapa świata. A, wow, jaki wielki świat. Dobra, no powiem tak, mapa jest bardzo wielka i jest podzielona na tak jakby sektory, z tego co widzę. Są tutaj różne sektory i żeby przedostać się do danego sektora, potrzebujemy wody. 50 wody, czyli żeby podróżować, to chyba potrzeba, nie wiem, to jest chyba woda, no bo tak wyglądała jak kropla wody. Czyli tutaj, dobra, rozbity walker. Walker, jak ktoś woli. Co to jest? Jakiś prymitywny piecyk. Ugotuj. Dobra, ognisko. Fajne ognisko, takie ichniejsze. <laughs> Dobra, to zwiedzamy trochę świata. Widzę tam kolejne ognisko i gdzieś tutaj będzie ten rozwalony walker. Zaraz zobaczymy. Tu są te łopiatki. No nie są one wymagającym przeciwnikiem. Dostają szybki wpiernicz. Cośmy to znaleźli. Fragment rzadkie. Okej, użyj. Drzewo technologii. Witaminy. Ekwipunek. Widzę, że polskich znaków tutaj kroczące, ale jest znak zapytania. Pewnie czcionka nie ma tego. Machiny kroczące, ulepszenia. No i można sobie tutaj odblokowywać. Odblokuj pieskowe łóżko. Okej. Spoczko.
To będzie budowa. Budowa, łóżko z piasku. Dobra, mamy odblokowane.
We are surrounded by wastes.
Niewygodne łóżko, na które można odrodzić się jedynie okazjonalnie, ok.
One side of the earth is hot and barren.
Dobra. Fajnie, bo samouczek uczy nas wszystkiego po kolei.
The other side is dark and covered in ice.
Dobra. To jest taka podstawowa mapa. Na B się buduje, dobra. Na B się buduje łóżko. Ok, no i możemy sobie gdzieś umieścić. Pytanie tylko gdzie? Czekajcie, mamy włókno? Mamy włókno. Ha, ja jeszcze nie mam piasku, bo w ogóle trzeba ten piasek pozyskać z ziemi. Czekajcie. Jak piasek z ziemi? Co na? Jak zbierać piasek? No piasku tu jest sporo, ale pytanie, czy go jakoś trzeba. Kamienie, dobra. Kamienie spoko. Idziemy do tego tutaj, gdzieś tu jest ten rozwalony walker. Teraz zobaczymy drzewo. Nie. Musimy mieć jakąś siekierę. W sumie nawet logiczne, że trzeba mieć siekierę. A do piasku pewnie jakaś łopata? Coś w ten deseń? Dobra, zaraz zobaczymy, co tu mamy. Siekiera. Kwipunek. Kwipunek. Siekiera. A, trzy. Dobra, trzeba te części, fragmenty trzeba zbierać. Ok, czyli musimy lutować fragmenty, żeby uczyć się technologii różnorakich, takich czy innych. Gdzie tu są te małpoludki? To z nich to wylatuje. Dobra. Dawaj. Powiem tak. Bierzemy wszystko, jest. Mamy kolejny fragment, super. No i teraz tak. Kwipunek. H, O. Hak. Spoko, butelka. Aż trzy są potrzebne. Proszek. Stacje rzemieślnicze, o. Ogniska. Spoko, tego łóżka tutaj raczej nie postawimy.
Dobra. Kurde, wielka ta mapa jest. I tutaj jest ten rozbity. Tam na górze to jest pewnie. Powiem tak, mapa jest bardzo spora. Taka naprawdę duża, bo to jest jakby jedna część tej mapy. Zobaczcie sobie, że mapa świata jest tak spora. Patrzcie, jeszcze tutaj jest pełno tego, więc mogą pododawać. Pewnie dodają. Kanion. A, to jest wszystko europejskie, widzicie? Wszystko europejskie. Wyschnie. Aha, czyli te oazy tu się chyba tworzą też, widzę. Nikt nie zdobył jeszcze kontroli. Czyli będzie można pewnie przejmować kontrolę. Dobra, fajnie. Wow, da się bronić przed ciosami. To fajnie, że się da bronić przed tymi ciosami. Aha, patrzcie, ty, zaraz wyschnę. Trzeba by zjeść trochę. Dobra, zjedliśmy. Fajnie. No i tutaj coś już widać w oddali. Zaraz zobaczymy, co to jest. I mamy punkty do rozdania na naszej postaci. Czekajcie, na P jest postać i co możemy dać sobie? Walka, mobilność, wytrzymałość. Dobra, wyczerpujące czynności. No i zdrowie, wiadomo. I wytwarzanie. Świetlik, bizon. Wow. Człapacz. Kurde, jest trochę tego. Jest co robić. No nie mamy zbyt wiele HP niestety. Ale mam nadzieję, że uda się nam coś tutaj porobić. Dobra, i coś tu jest ciekawego. O, patrzcie, coś tu jest. Beczka. Trzeba ją rozwalić. Dobra, mamy. Pięknie. Zebraliśmy butelkę. Dobra, i mamy te odłamki wreszcie. Mamy ich 3. Ognisko. Dobra, można tu różne rzeczy robić, craftować, a my chcemy siekiera. Dobra, siekiera. Mamy siekierę. Dobra, i jak ten piasek zbierać? To jest pytanie. Może trzeba bardziej na pustynię przejść, żeby piasek zbierać. Tam biegają małpiatki. No kamienie się podnosi, wiadomo. No piasek chyba by trzeba było kopać, tak mi się wydaje.
Robi się gorąco, nie wiem. Dobra, zabity ładnie. Jakieś bandaże chyba żeśmy zdobyli, co to jest? Tkaniny z włókien. Dobra, mamy butelkę, super. Super. Ale tam ludzi zginęło już. Ciągle ktoś ginie. Dobra. Tu biegają, musimy... O kurde, ale ich tam biega. Ale to jest jakiś drop większy, fajnie. Aha, to jest ich wioska. To jest wioska tych mietków. Patrzcie, co oni tu mają. Jakieś budowle. Ciekawa sprawa. Tu nic nie ma do zebrania. Jest to. Dwa fragmenty w trupie. Zajebiście. Dawaj na solo. Mało hapsów mamy trochę. Może być przypadek taki, że zaraz zginę. Mam nadzieję, że nie. Chodź. Tracą agro. Trzeba taktycznie. Dobra, porobiony. Dobra, jeszcze dwóch muszę porobić. Mamy szansę duże, żeby ich porobić. O kurde, ten ma jakąś mocniejszą pałkę. To chyba będzie jakiś wódz tej wioski. Patrzcie, jak on wygląda. A! Dobra, super. Dobra, czołgamy się. Nie zginiemy <laughs> chyba. Dobrze, że to jest mapa dla początkujących. Na początek pewnie się nas tu moby nie zabijają. Znaczy inaczej, powalają nas, ale nie dobijają. No i pierwszy wpiernicz. Mam nadzieję, że dam radę go porobić i tak jak mówię, no trzeba tutaj się dowiedzieć, jak tu się co wytwarza, jak co się robi. Początki bywają trudne. Mam nadzieję, że dam radę go porobić. Kurde, ale dobrze. Nie no, widzicie? Patrzcie. <laughs> Spadłem. Odrodzenie na pustyni, odrodzenie najbliższe miejsca śmierci i w innej oazie. O. Dobra, na pustyni. Ładnie. No i jesteśmy tutaj w punkcie wyjścia, sprawdzimy. O, dużo się, znaczy no traci się trochę rzeczy, ale nie jest aż tak źle. No i znajdujemy się pod ochroną przez chwilę w momencie śmierci.
Tak to wygląda wszystko. Świat oceniam bardzo ładnie. No, trzeba tu się jeszcze dowiedzieć, jak tu coś się więcej kraftuje, bo jest to rozbudowane. Broń, części machiny, dużo rzeczy tutaj widzicie, jest struktury różne i zasobniki i tak dalej, demontaż, więc jest tego wiele. No jak na razie początkowa oaza nie jest zbyt duża, świat będzie dosyć spory, więc zobaczymy, na pewno będę ogrywać tą grę na streamach. No powiem szczerze, dla fanów takich gatunków na pewno powinno być to ciekawe, przynajmniej na początku. Zobaczymy, jak wytworzymy pierwsze machiny, pierwsze walki PvP i pierwsze nasze podboje. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. No, jak widzicie, początek nie jest aż taki łatwy. Będziemy starali się coś tutaj rozbudować, coś więcej zdobyć. No i na pewno jakąś ekipę stworzyć, żeby było fajnie. Mam nadzieję, że gra Wam się spodoba i wpadajcie na streamki. Żółwik dla Was. Wszystkiego dobrego i zdrówka przede wszystkim.